Szanowni Państwo, dzisiaj spróbujemy trunku luksusowego. Wszystko tu jest luksusowe. W tym odcinku jest luksusowa pogoda, luksusowe wnętrza, luksusowa recenzentka, ale to jak zawsze. Yy, tymczasem mierzymy się z trunkiem, który nazywa się Porzeczkówka luksusowa. I moi drodzy, to jest... Ja wiem, że to recenzje win powinny być apolityczne, ale muszę powiedzieć tak. dziesięć lat temu, nawet dwanaście, dwanaście lat temu, taka buteleczka kosztowała trzy pięćdziesiąt. W tym roku dałam za tę buteleczkę pięć złotych. Wnioski wyciągnijcie Państwo sami. Ale ponieważ kosztuje właśnie tyle, ja wiem, że nie, nie każdy z naszych widzów może sobie na to pozwolić w tej sytuacji. Także no, my tutaj co prawda w luksusach, wy niekoniecznie, więc spróbuję to za was i powiem wam, jak smakuje, żebyście wiedzieli, no bo, no bo ja rozumiem, że to jest już duży wydatek w tym momencie. Zobaczmy. Spróbujcie jednak zarobić te pięć złotych, bo jest naprawdę bardzo dobre. Tutaj na etykiecie jest napisane propozycja podania i jest właśnie taki kieliszek ze słomką. To byłoby jeszcze bardziej luksusowe, niestety nie dysponujemy tutaj takimi utensyliami, ale jeżeli, jeżeli stać Was na mm, taką porzeczkówkę, to pewnie stać Was też, żeby skorzystać z tej propozycji podania, co też silnie rekomenduję. Ale tak jak spożywamy ją tutaj, też jest bardzo dobrze. Wasze zdrowie. Życzę wszystkiego dobrego. Dziękuję.